Fani twórczości Tolkiena już po raz dziesiąty zjechali się do Bielawy. Przez cztery dni od dziesiątego do trzynastego lipca bawili się, przenosząc w magiczny świat bohaterów Silmarillion, Hobbita i Władcy Pierścieni, a wszystko po to, by wspólnie nakręcić czeski film.
Powiem szczerze, że jesteśmy bardzo zaskoczeni frekwencją, ponieważ jest prawie dwieście osób z całej Polski, z Czech, ze Słowacji. Pełna asymilacja, no w ogóle wszystko przebiega znakomicie.
Bierzemy udział tutaj w biegu hobbickim, w tańcach hobbickich, poza tym się w, tak, w larpie. A spotykamy się tutaj ze wszystkimi, jest naprawdę świetnie.
Możemy po prostu wykroczyć poza granice wyobraźni i poczuć się, jak się żyje w innym świecie.
I jak się żyje w innym świecie?
No, jest trochę mniej problemów, ale są i również inne.
O, można się przebrać praktycznie za każdego, za elfa, hobbita, za trolla nawet.
Spotkania w Bielawie miłośnikom powieści Tolkiena pozwalają puścić wodze wyobraźni i wytwory świata fantazji choć na krótko przenieść do rzeczywistości. Dlatego też organizowana z pasją zabawa spotyka się z zainteresowaniem także okolicznych mieszkańców, którzy dopiero w taki sposób poznają twórczość Tolkiena.
A dosyć elegancko, można popatrzeć, właśnie oglądamy. Fajne przebierańce są przebrane, ubiory pierwszorzędnie.
Ja co roku oglądam TOLK-FOLK, jest to wspaniała impreza. Naprawdę, to już teraz na skalę taką międzynarodową. Zawsze, zawsze wspaniałe tańce, wspaniałe po prostu opowieści. Zawsze wygrywa dobro, które walczy ze złem.
Na fotelikach jesteśmy, proszę pani, my niedaleko mieszkamy tutaj, ale wiedzieliśmy o tym, że nie ma tutaj ławek, więc wzięliśmy ze sobą foteliki.
Impreza się podoba.
Bardzo.
No, może być, żeby tak była co, co sobotę.
W programie imprezy każdy, nie tylko zagorzali czytelnicy Tolkiena, mógł odnaleźć coś ciekawego dla siebie.
Gra terenowa, poszukiwanie łusek Smauga, około czterdziestu osób biegało po górze parkowej, po samotnej górze i szukało łusek po poległym smoku. Gra terenowa, LARP, wykłady bardzo fajne, sympatyczne.
Prowadzący wykłady Michał Leśniewski, Anna Adamczyk-Śliwińska i Anna Milewska poruszyli między innymi kwestie wiedzy o ostatnim królu Noldrą na wygnaniu, mowy gestów i retoryce w Śródziemiu, a także instrumentów i muzyce u Tolkiena. W Parku Miejskim natomiast każdy, kto miał na sobie odpowiednie przebranie, mógł wziąć udział w turnieju łuczniczym czy biegu hobbickim. Im bardziej wymyślny strój, tym rywalizacja wydawała się trudniejsza.
I jak konkurencja się podobała?
Bardzo, chociaż ciężko mi było na beczce, zwłaszcza w tej sukience.
No ale technika sprytna.
No, myślę, że bokiem, tak, bo szkoda mi sukienki.
Bokiem, tak? Blisko pięćdziesiąt osób uczestniczyło także w warsztatach tańca hobbickiego prowadzonych przy akompaniamencie zespołu grającego na dudach szkockich Pipes and Drums. Choć członkowie zespołu Pipes and Drums do grupy wiernych fanów twórczości Tolkiena raczej się nie zaliczają, na Tolk Folku gościli już po raz drugi.
Tolk folk, czyli Tolkien i folk. No ja my jak najbardziej jesteśmy orkiestrą, która nawiązuje do folku tradycyjnego, konkretnie do szkockiej muzyki. No i taka muzyka jest dobra do marszu.
Ale klimat się wam udziela? Chociaż trochę?
No myślę, że tak, chociaż no tutaj są pewne rzeczy, których nie, nie rozumiemy, ale to nie musimy ich rozumieć. Ważne, żebyśmy dobrze grali.
Same warsztaty tańca prowadziła Małgorzata Wilczyńska z zespołu tańca irlandzkiego i szkockiego Camlann z Krakowa.
Rysujemy kształt ósemki. Próbujemy? Pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Taniec hobbicki, bo właśnie tańca hobbickiego uczyliśmy się w tym roku, składał się tak naprawdę z elementów tańców szkockich, z elementów tańców irlandzkich oraz bretońskich. Generalnie Tolkien na tym właśnie wzorował świat hobbicki, czyli na Wyspach Brytyjskich w dużej mierze. Więc żeby sięgnąć do korzeni tańców hobbickich, sięgnęliśmy właśnie również do korzeni tańców z wysp.
Najgorliwsi uczniowie na opanowanie tańca hobbickiego przeznaczali każdą wolną chwilę. Dla wielu był to spory wysiłek, tym większy, że tańczyć należy na boso.
Już rano ćwiczyliśmy w Mokisie, także nie było problemów.
To chyba duży wysiłek fizyczny, no i chyba trochę szkoda nóg.
Nie, nóg nie szkoda, wysiłek jest. Także jestem trochę spocona w tej chwili.
Ale warto było.
Warto, warto, co roku warto.
Opanowanie tańca okazało się niezbędne, by wziąć czynny udział w głównym wydarzeniu tegorocznych spotkań. Imprezie towarzyszyła bowiem realizacja sceny do filmu Do Rivendell i bez powrotu.
Już w zeszłym roku jakby padła propozycja y, zrobienia czegoś, co napisał Lord Ja, to jest taki sympatyczny młody człowiek z, ze Śląska. No i jak się okazało, y, nie wszystko można było przełożyć na deski teatralne w takiej ilości osobowej, jakiej my mamy ewentualnie sprzętowej. Więc postanowiliśmy wziąć na, na tapetę jakby inną jego, inny jego, jego sztukę teatralną, adoptować ją na potrzeby filmu. No i pierwszego maja padły pierwsze klapsy. Dzisiaj będziemy kręcić właśnie scenę urodzin Bilbo Bagginsa i przy okazji Tolk Folku właśnie taki projekt, taki pomysł wpadł, żeby wszyscy fani właśnie wzięli udział akurat w tym, ci oczywiście, którzy chcą, którzy będą brani w stroje Hobbita, wzięli udział właśnie w realizacji tego, tej dzisiejszej sceny.
Uwaga, kręcimy scenę z tańcem hobbickim. Prosimy muzykę.
Zdjęcia do filmu zakończą się w październiku. Jesień przewidziana jest na jego montaż, a premierę przewiduje się na trzeciego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku, sto siedemnastą rocznicę urodzin Tolkiena.